Piotrek, jak wytłumaczysz to, co tutaj się dzisiaj stało? Jakie twoim zdaniem są powody tego remisu?
Nie strzeliliśmy bramki, no, na dwadzieścia strzałów, tak, oddanych <laughs> jeden gol, no to tutaj na pewno to troszkę zaważyło o tym. Przy tym mieliśmy jeszcze kilka akcji, gdzie przy lepszym podaniu na pewno te akcje byłyby lepiej wykańczane. No chyba tutaj tak e, szwankuje.
Każdy z boku patrzy chociażby na pozycję Mołdawii w rankingu FIFA, to jest sto pięćdziesiąta dziewiąta pozycja. Patrzymy na kluby, no jesteśmy zdecydowanie lepszym zespołem i w dwóch meczach mieliśmy tylko punkt. Jak ty to wytłumaczysz?
No tu jest niewy-, niewytłumaczenia chyba, tak? Na pewno przewaga jakościowa no jest ogromna, no ale widać, że, że nawet tak e, drużyny tak odległe w rankingu UEFA, no, no coś tam już potrafią lepiej grać w piłkę i no niestety dzisiaj też pokazali, że na początku meczu no, przydusili nas i strzelili tego gola i dopiero po tym golu gdzieś tam zaczęliśmy funkcjonować lepiej.
No właśnie chciałem spytać o to, że w drugiej połowie dużo lepiej zaprezentowaliśmy się jako zespół. Co wydarzyło się w szatni? Co trener powiedział piłkarzom, że z taką werwą weszliśmy w tą drugą połowę?
No, gramy u siebie przy pięćdziesięciu, pięćdziesięciu tysiącach ludzi, tak, przyszli dla nas, no też e, nie ma się czego bać, no bo ta pierwsza połowa była taka, ten początek szczególnie, no gdzieś za dużo takiej bojaźni było w naszej grze, nie wiadomo czego się baliśmy, no graliśmy z Mołdawią i przy tym, gdybyśmy wygrali mecz, no, no, no za miesiąc byśmy się tu spotkali i grali, byśmy grali super ważny i fajny mecz, no, no, który, który na pewno by mm, moglibyśmy wygrać i byśmy byli na Euro, tak, no. To chcieliśmy zrobić, no ale widocznie, no tak widać nie udało się i sobie sami dołek kopiemy, tak.
Piotrze, mam dwa pytania. Powiedz na początku, jak ci się współpracuje z Sebastianem Szymańskim?
Dobrze mi się z nim współpracuje, także nie wiem, po raz kolejny dostaję to pytanie, no jest to świetny zawodnik i myślę, że na pewno ta współpraca będzie z meczu na mecz wyglądała lepiej. Seba jest świetnym zawodnikiem, pokazuje to w kolejnym klubie już topowym europejskim, także <laughs> przełożymy to na reprezentację.
Okej, drugie mam pytanie, bo Wojciech Szczęsny wczoraj powiedział na konferencji, że taką grą Polska nie zasługuje na bezpośredni awans na Euro. Nie wiem, nie wiem czy to odebrałeś taką kokieterię, czy, czy nie. No, sytuacja w grupie jest beznadziejna, więc jakbyś się mógł trochę odnieść do tych słów, czy patrząc w tej chwili na sytuację w tabeli, Polacy zasługują na to, żeby awansować bezpośrednio na Mistrzostwa Europy?
No te eliminacje pokazują wybitnie, że, że nie, że tutaj <laughs> będziemy się bić w play-offach chyba, no bo, bo Albańczycy nam pomogli kilka dni temu, gdzie, gdzie wygrywając z Czechami wystarczyło, że wygramy dzisiaj z Mołdawią i później, miesiąc później z Czechami i byśmy byli bezpośrednio na Euro. No myślę, że droga się pokrzyżowała i e, No, najbardziej prawdopodobny scenariusz to, że, że będziemy grać w barażach, no i ja tam już nie wiem, kogo możemy trafić, ale no z Mołdawią mamy ciężary, no to tutaj na pewno nie będzie to łatwy mecz, tam dwu, nie wiem, dwa mecze chyba będą tak, półfinał czy i finał. Mam nadzieję, że, że na to Euro pojedziemy, no bo <laughs> jest ono w Niemczech na pewno wspaniała rzecz dla naszych kibiców, bardzo blisko domu i no i zawsze to jest fajnie grać na najwyższym poziomie, reprezentować kraj na arenie międzynarodowej, na Euro. Także będziemy do tego dążyć, no ale na razie jest ciężko.
Adam, bardzo dużo sytuacji bramkowych, siedem strzałów celnych, jeden tylko Mołdawii, wynik do jeden do jednego. Co się działo w drugiej połowie, że ta piłka nie chciała wpaść do bramki? Zresztą w pierwszej też.
Ja bym tutaj właśnie patrzył trochę szerzej na to spotkanie, ponieważ e, źle weszliśmy w to spotkanie, e, zbyt, zbyt bojaźliwie, zbyt mało agresywnie. Mam wrażenie, że Mołdawianie trochę nas stłamsili. E, straciliśmy bramkę i musieliśmy gonić wynik. To była bardzo, to był bardzo korzystny scenariusz dla, dla przeciwnika, ponieważ oni potrafią się bronić. Zagęścili środek pola, cofnęli się i tak na dobrą sprawę środkiem boiska bardzo ciężko było się tam przedrzeć. Po zdobyciu bramki wyrównującej e, szukaliśmy, no tak, oni się jeszcze bardziej cofnęli, natomiast my no, wiedzieliśmy, że nie mamy nic do stracenia, bo w remis nam praktycznie nic nie daje, więc e, staraliśmy się wykorzystywać boczne strefy boiska, tam e, szukać przewagi i, e, i właśnie dośrodkowań. E, Kluczem w takiej sytuacji jest to, żeby mieć odpowiednią liczbę zawodników w polu karnym i, i tę akcję kończyć. Mieliśmy dużo sytuacji, takich półsytuacji, ale też jedną czy dwie klarowne i nie będę mówił, że powinniśmy ten mecz wygrać, bo to jest oczywiste, no ale niestety wynik jest jaki jest. Musimy to przyjąć, choć nie ukrywam, przyjąć taki wynik jest cholernie ciężko.
Aldo, powiedziałeś, że Mołdawianie was stłamsili. Patrząc na rankingi tych drużyn, to aż się wydaje niewiarygodne. Czy wy się spodziewaliście, że właśnie Mołdawia stłamsi?
Rankingi nie grają, natomiast to jest kwestia wejścia w mecz. Uważam, że oni po prostu dobrze weszli w mecz. Ja tutaj nie chcę im nic zabierać. Natomiast my jesteśmy jakościowo lepszym zespołem, no ale żeby to jakoś pokazać, trzeba jeszcze dorzucić do tego taki no, poziom cwaniactwa, agresywności i oni to mieli dzisiaj na wyższym poziomie. Mówię to szczerze i trzeba im to oddać. Nie powinno tak być, no ale tak, tak ten mecz wyglądał. Dodatkowo wydaje mi się, że ich planem było to, żeby po stałym fragmencie właśnie zdobyć gola, szybko zdobyć gola, a bronić się akurat to oni się potrafią. No i mieliśmy z tym problem. Pomimo tego, że szybko strzeliliśmy bramkę na początku drugiej połowy, nie, nie starczyło nam już czasu, żeby, żeby ten, może nie czasu, no ale no trochę też takiego piłkarskiego szczęścia, żeby, żeby ten wynik przechylić na naszą, na naszą korzyść. Wielki zawód.
Sytuacja w tabeli no jest taka, jaka jest. Powiedz, wczoraj Wojciech Szczęsny powiedział, że Te eliminacje pokazują, że no Polacy nie zasługują na to, żeby awansować bezpośrednio na Mistrzostwa Europy. Zgadzasz się z tym, patrząc, jak teraz wygląda sytuacja?
Mi to bardzo ciężko przechodzi przez gardło, ponieważ jestem całym sercem z tą reprezentacją, oglądając poprzednie mecze jako kibic, teraz jako zawodnik, no serce krwawi, no bo y, też biorę pod uwagę to, ile osób przyszło dzisiaj na Narodowy, ile osób ogląda nas przed telewizorami. To nie jest, y, to nie jest przyjemna, przyjemna sprawa i mnie to osobiście bardzo boli. Wiem, że taki jest sport, ale no też musimy się nauczyć takie mecze wygrywać, ponieważ no tylko zwycięstwa będą dawały nam awanse na, na wielkie turnieje, a jak sami widzicie, słabych drużyn w Europie jest coraz mniej albo praktycznie już w ogóle ich nie ma. Musimy też, uważam, zacząć każdy sam od siebie, by nasz poziom piłkarski, mentalny wznosić i na każde zgrupowanie przyjeżdżać jako lepszy zawodnik, ponieważ no to jest tylko warunkiem rozwoju. No, na dzisiaj to nie wystarczyło. To, co powiedział Wojtek, no on zawsze mówi szczerze, ja się z tym zgadzam.
I wiesz, czasem powiedz, powiedz mi, duża krytyka teraz spada na Arkadiusza Milika, teraz czytamy w mediach społecznościowych. Ty się z nią zgadzasz, czy jak to wygląda twoim zdaniem ta współpraca?
Ja jako napastnik doskonale wiem, że zdarzają się sytuacje dobre dla napastnika, złe. Często jesteśmy rozliczani przez pryzmat sytuacji, to jest normalne. Czasami nie wiem, nie wykorzystamy stuprocentowej sytuacji i po prostu się nam obrywa zasłużenie. A są też momenty, gdzie tej sytuacji nie mamy i gdzieś to się wtedy, gdzieś ta krytyka trochę cichnie, bo się mówi, że nie ma sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Są różne kryteria oceny napastnika. Ja absolutnie nie, nie będę przykładać swojej cegiełki do krytyki kogokolwiek ze swojej drużyny, ponieważ po pierwsze to nie jest moja rola, po drugie uważam, że w takich krytycznych też momentach buduje się zespół. Ja ciągle wierzę, że, że my na Euro pojedziemy i ostatnią rzecz, którą teraz będę robić, to wypowiadać się na temat kolegi, czy zagrał dobry, czy słaby mecz.
Dzięki, dziękujemy bardzo. Dzięki.